Kiedy hormony są zaburzone, twoje ciało zaczyna wysyłać sygnały ostrzegawcze. Nieprzyjemny zapach, suchość w okolicach intymnych, a nawet infekcje. I nie, to nie jest normalne, zwłaszcza jeśli masz partnera. Gdy równowaga zostanie przywrócona, poczujesz się świeżo, pewnie i komfortowo we własnym ciele. Rozwiązaniem, które zawsze polecam, jest shilajit, naturalny sposób na regulację hormonów, przywrócenie prawidłowego pH i poprawę zdrowia kobiecego w głębszy sposób. To po prostu twoje ciało zaczyna znów działać tak, jak powinno, gdy otrzymuje odpowiednie składniki odżywcze. Ufam marce Wellness Nest, ponieważ ich shilajit jest czysty, naturalny, organiczny i wegański, w przeciwieństwie do podejrzanych produktów z Chin lub innych miejsc. Jedynym problemem jest to, że często brakuje go w magazynie, bo zawsze stawiają na jakość. Jeśli link jest nadal dostępny w moim profilu, możesz w niego kliknąć.